Poranna była e, zwołana głównie z tego powodu, że było tam wiele projektów uchwał, które musiały być jeszcze dzisiaj podjęte i właściwie jeszcze dzisiaj e, wyjść z urzędu, między innymi do kopalni, tak żeby nastąpiło e, dosyć szybko i sprawnie przekazanie hotelu Górnik na potrzeby, na potrzeby powodzian, na potrzeby gminy. E, I pomimo tego, że, że, że dyskusji nie było i na wiele pytań, wielu pytań nawet nie zadawaliśmy, wysłuchaliśmy tylko informacji burmistrza na temat tej sytuacji popowodziowej, to i tak sesja trwała cztery, prawie pięć godzin, więc samo, samo przez się rozumiecie Państwo, że ta dyskusja miała być przełożona na dzisiejszą, na, na tą właśnie godzinę. Powiem tak, no nic nie zapowiadało, że no nie będzie tutaj całej rzeszy urzędników, bo tak jak powiedziałem, pan burmistrz przekazał wcześniej, że ma już wcześniej umówione spotkanie z mieszkańcami, ja to rozumiem, no ale oprócz tego są zastępcy, są naczelnicy wydziałów, jest szef sztabu, którzy powinni tutaj być, bo no tak, yy, tak mówi ustawa, że w, burmistrz na sesji nie musi być, ale ma ludzi odpowiedzialnych za pewne odcinki, które po, którzy powinni na pytania radnych, yy, na pytania pozostałych zaproszonych gości yy, odpowiadać. No tak się nie stało, tylko pozostaje ubolewać. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się dalej rozwijać. No, niczemu dobremu to moim zdaniem nie wróży. Proszę Państwa, ja tutaj wcześniej poprosiłem Panią dyrektor, bo je, z tego powodu, że jeśli